Witam Was w mojej małej kuchni. Dzisiaj zrobię pyszną, pyszny makaron ze pyszne nudle ze zielonymi szparagoma i z mięskiem. E, kto nie chce, może bez mięska zrobić, kto tam jest wegetarianinem. I oczywiście bym potrzebowała do tego nudle. I o tak te składniki tu na dwie osoby, ponieważ moje dziołchy będą jeść z tymi szparagoma. Pomidory to już w ogóle, cebula to też nie. Czyli ja tak robię dla mnie i dla chopa, a moje dziochy dostaną nudle z nutellą. I ja tu mu tak dwieście pięćdziesiąt gramów makaronu, że się ugotowała. To są te takie pene, rurki. Tu mam tak gdzieś trzy cztery małe um, fileciki z kurczaka. Ja się pokroiła już na takie malutkie kawałki. Możecie wziąć pierś z kurczaka i na małe kawałki pokroić. E, ja się tu da, no tak gdzieś sól, pieprz i czerwoną paprykę. To są u mnie te standardowe przyprawy. Ja tam się nie bana zadowolona ze samego pieprzu i z samej soli. No, kto jest wegetarianinem, może dać w ogóle bez mięsa. Ym, potem będziemy potrzebować te pomidorki koktajlowe, półtora sztuk. Tu ma jedna cebula. No ja wziąłem na taką większą, e, bo ja lubię cebula smażoną, możecie wziąć malutką. Tu ma jeden ząbek czosnku, taki większy, już się tak pokroiła na małe kawałki. Marchewka jedna, taką małą, może większą być, to tak do koloru. Tu pietruszka suchą mam. Jak macie świeżo, możecie dać pęczek świeżej pietruszki. Um, I tu masz szparagi zielone. Ja tu mam tak dwieście pięćdziesiąt gramów. I olej będziemy potrzebować. No i potem jeszcze no, sól, pieprz, tak żeby to przyprawić wszystko. I to się dobrze zrobi. Aha, te szparagi już są umyte. Ja się tu odetnę te e, drewniane końcówki. To się pokroja na takie małe kawałki, tak gdzieś trzy, dwa trzy centymetrowe i je ugotuję w osolonej wodzie tak gdzieś siedem minut. pięć siedem minut. Bo potem jeszcze chcę je troszkę podsmażyć. Także woda mi się gotuje tu z tyłu i oto teraz pokroja tu, no, no te drewniane kawałki odciąć i to pokroja i ugotuję tu. Aha, w międzyczasie się jeszcze mięso podsmaża osobno. No, jak już tak dalej, baję to pokosę.
Mama.
Te mięso osobno usmażyć króciutko, żeby potem nie było za suche i wyciągniemy i potem będziemy cebula smażyć. Tomaty się przekraja na pół, no pomidory. Sprawdźcie, czy te szparagi są już takie nie za miękkie, nie mają być za miękkie, no takie, e, to jest hajs. Takie półtwarde. I je wyciągnę teraz tu i z bana smażyć. Jak było za mało oleju, baje to dajcie troszkę. Ja ten piec włączę na bardzo duży ogień i teraz to bana tak postaro się mocno podpiec, ale tu cały czas muszę bana tu stoć. Ja to tak gdzieś pięć minut, pięć siedem minut smażyła. Teraz ja to przyprawię solą, pieprzu jeszcze i czerwoną papryką. Tak pół łyżeczki, no powiedzmy. Teraz to mięso tu do, pomidory. Ogień się do tak na mniejszy już. Teraz tu do e, garść pietruszki suszonej. I na koniec ten makaron pomieszać i gotowe. Ten piec się wyłączyć już.
Tak, to już jest gotowe. Ja się tu pomidorka spróbuję. Mm. Pomidor gorący. Ja już tu przed tym próbowała. I to jest bardzo dobre. Mm, mm. Gorące. Teraz się język sparzyła. Um, Scheiße. Okej. Ja już się język sparzyła. Muszę poczekać teraz, aż mi wystygnie. Potem mogę dalej jeść. Bardzo dobre, to ja muszę powiedzieć. Ja się tu zaraz na talerz dam. Myślę, że wam się podobało. I do następnego razu. Cześć!